Izabela Janachowska dołączyła do stale powiększającego się grona polskich gwiazd, które inwestują w nieruchomości w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Znana tancerka, prezenterka i ekspertka od ślubów wraz z mężem przedsiębiorcą Krzysztofem Jabłońskim postanowiła, że Dubaj stanie się jej drugim domem. Jak udało się ustalić, para zakupiła luksusowy apartament w tym nowoczesnym mieście, a cena transakcji przyprawa o zawrót głowy. Na swoje nowe gniazdko przeznaczyli aż 11 milionów złotych. Decyzja o tak poważnej inwestycji nie była dziełem przypadku. Janachowska i jej rodzina od lat regularnie odwiedzali Dubaj, a z każdą kolejną wizytą ich zauroczenie tym miejscem tylko rosło. To koniec z ciągłym pobytem w hotelach. Teraz dzięki zakupowi własnej nieruchomości Zjednoczone Emiraty Arabskie staną się dla nich prawdziwym domem na część roku. Gwiazda nigdy nie ukrywała, co tak bardzo urzekło ją w tym pustynnym metropolis. Głównym i najważniejszym powodem, który ostatecznie przekonał ją do tej inwestycji, jest bezkonkurencyjny poziom bezpieczeństwa. Jako mama Janachowska wielokrotnie podkreślała w swoich mediach społecznościowych, że ma fioła na punkcie bezpieczeństwa, a to, co oferuje Dubaj, znacząco przewyższa pod tym względem wiele europejskich miast. W jej ocenie stolica ZA to prawdziwa oaza spokoju. Tu jest obłęd, tu zostawicie portfel na ławce, wrócicie za godzinę i on tam dalej będzie leżał i to nieobrobiony. Dla mnie kwestia bezpieczeństwa jest bardzo ważna. Bardzo sobie cenię to miejsce za ten spokój, który mam, bo nie martwię się o kradzieże, napady, porwania. Nikt cię tu nie zaatakuje w żaden sposób. To, co oferuje nam teraz Dubaj w porównaniu do Europy, faktycznie mnie przekonuje. Zachwycała się jakiś czas temu w sieci. Jej osobiste odczucia znajdują potwierdzenie w faktach. Dubaj od lat plasuje się w czołówce rankingów najbezpieczniejszych miast na świecie. Oczywiście bezpieczeństwo to nie jest jedyny atut, który wymieniła prezenterka. Na jej długiej liście zalet znajduje się także fantastyczna pogoda, która z wyjątkiem ekstremalnie upalnego lata, gdy temperatury sięgają 50 stopni Celsjusza, przez większość roku jest idealna. Janachowska docenia również nieskończone możliwości rozwoju, nowoczesną estetykę, otwartość na ludzi z całego świata oraz świetną komunikację z resztą globu. Nie bez znaczenia pozostaje także wyśmienita kuchnia oraz, co dla niej kluczowe, wspaniałe warunki do rozwoju dla jej syna. Zakup apartamentu za 11 milionów złotych to dla większości osób kwota astronomiczna, jednak dla zamożnej pary jest to spełnienie marzeń o bezpiecznej i luksusowej przystani. Fani z pewnością z niecierpliwością czekają, aż Izabela Janachowska uchyli rąbka tajemnicy i pokaże w mediach społecznościowych wnętrze swojego nowego, imponującego domu. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.